Sen z dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Sen, który dostała Aldona. Śniło mi się, że chodzę po lesie, a właściwie błądzę, szukając drogi. I na ścieżce zobaczyłam miecz. Podniosłam go i wydobyłam go z rękojeści. Był na nim napis: Bóg moim orężem. I dalej jakieś litery przypominające język hebrajski były na nim wyryte. Wpierw pomyślałam, że jest to miecz Archanioła Michała i że został on przez niego zgubiony. Zaczęłam się rozglądać po gąszczach wokół, czy tego anioła gdzieś nie ma lub kogoś innego, wojska niebieskiego. Rozglądałam się niepewnie. Gąszcza były ciemne i gęste. Wtem usłyszałam głos Ducha Bożego. Weź ten miecz, to miecz mojego słowa. Nie bój się ciemności, ani że nie znajdziesz drogi. Ja cię przeprowadzę. Usłyszałam słowo, że kto bierze miecz, ma też w sobie iskrę Bożą. Iskra Boża pojawiła się jak błyskawica na niebie. Formę, którą znamy, wyładowanie się ładunku elektrycznego w atmosferze. I że moc Słowo Boże mają podobną jak te wszystkie grzmoty, błyskawice, które mogą poruszać i sprawić, że świat zadrży w, w posadach. Potem zostało mi ukazane w tym lesie niedaleko łąka, czy coś jak kawałek pola, i za krzewów widziałam ludzi, którzy w ukryciu przychodzą i wykopują korzenie jakiejś rośliny, żeby niby mieć to, czego nie mają, za jej pomocą. Jakby chodziło o pewną siłę, moc korzenia. Ludzie ci nie byli przyjaźni, rozglądali się nerwowo na boki, czy nikt ich na tym nie nakryje. A że zorientowali się, że są obserwowani, wzięli to, co udało im się wykopać i wsiedli na motory i zaczęli odjeżdżać. W pierwszym odruchu myślałam, że mnie zaczną ścigać na tych motorach. Ale Duch Boży powiedział: masz iskrę Bożą, czego się boisz? Jak to usłyszałam, nagle odbiegłam stamtąd, nie wiadomo z jaką szybkością, i znalazłam się na drodze, blisko domu, albowiem mieszkam blisko lasu.
Potem śniło mi się, że wracam z jakąś grupą ludzi wierzących z jakiegoś spotkania. Nie były to osoby znane mi z życia realnego, ale w tym śnie miałam taką świadomość, że są to osoby wierzące i szliśmy na jakiś autobus. On już był na przystanku. Podniosły się głosy, że nie zdążymy i ma i nam ucieknie. I wtedy powiedziałam, przecież mamy iskrę Bożą. I przenieśliśmy się natychmiast do tego autobusu i zdążyliśmy. Później zostało mi pokazane jakieś pomieszczenie, do którego wchodzę, być może właśnie jakieś od spotkań chrześcijańskich. Siedział tam jeden mężczyzna. Czułam dystans do, do niego, ale nie lęk. Miałam tylko świadomość, że jest chrześcijaninem. Siedział przy jakiejś tablicy, myślał i kręcił głową, jakby czegoś nie mógł zrozumieć. Wyczułam, że ta osoba jakby niezbyt mnie toleruje i odezwał się do mnie po imieniu. Powiedz mi, Aldona, a jak to jest możliwe, że mając takie życie jak ty, jeszcze żyjesz? Jakby też pod tymi słowami było ukryte pytanie, dlaczego jeszcze wierzę, mimo że życie mi się nie ułożyło. Wtedy podeszłam do tej tablicy bliżej niego i zobaczyłam narysowany okrąg jakby ziemi. W dolnej półkuli woda i ryby, w górnej niebo i takie ludziki, co się rysuje na rysunku symbolizujący ludzi i gołębice z gałązką oliwną. Na jednej i na drugiej półkuli były narysowane też bobe-, bąbelki tlenu unoszące się w wodzie i w powietrzu. I ten człowiek wtedy wstał i przekręcił ten okrąg, także woda była do góry, na dole powietrze. I ryby na rysunku też się zmieniły na tę, co pływają do góry brzuchem. Wtedy Duch Boży przypomniał mi werset, że słowa jak za dni Noego jedli, pili, żenili się i nie zauważyli, jak przyszła nagła zagłada. Usłyszałam słowa od tego człowieka. Tryb życia ryb jest krótki. Jakby tym przekręconym obrazem był znak, że te dni Noego ruszyły i tak już żyjemy w tych dniach, a ocean życia, czyli świat, chłonie życie i ludzie nie wiedzą, że już toną i że czas jest krótki.
I odpowiedziałam temu człowiekowi, widzisz, bo nie sam tlen jest potrzebny, nie samo tchnienie, które daje Bóg, jest potrzebne, by przetrwać, ale to wskazałam na rysunek gołębicy i tej gałązki oliwnej. I wtedy pojawiła się w nim jakaś zmiana, jakby go nagle coś olśniło. I powiedział do mnie, to ty musiałaś dostać chyba cały bukiet tych gałązek oliwnych. I na rysunku pojawiły się przy tych ludzikach wtedy bukiety z gałązek oliwnych, a ta osoba ni stąd, ni zowąd wyciągnęła taki bukiet zza tablicy i mi go wręczyła. A zaraz pojawił się dźwięk budzika, który wyrwał mnie nagle ze snu. Prosiłam Pana o wykład tego snu, gdyż dużo w nim było symboli. Tak też chodzenie w lesie, ciemne gąszcza symbolizują ludzkie życie, jak chodzimy bez drogowskazu, dopóki nie uchwycimy się miecza ducha, czyli Słowa Bożego. Jak to nieraz zastanawiamy się, czy podnieść, czy coś jest skierowane do nas, zamiast z ufnością przyjąć i wziąć to. Rozglądamy się dookoła, zamiast skierować się do Słowa. To rozglądanie się tylko staje się pułapką, w której stoi ciemność i błądzenie, a zarówno stanowi to zapewnienie, że nie mamy się bać ciemności wokoło, gdy tylko trzymamy się Słowa i że drogę odnajdziemy, nawet jeśli w danym momencie nie wiemy, w którą stronę iść. Słowo Iskra Boża jest synonimem Bożej mocy, Słowa i jego wykonania. Oznacza też talent, dar, uzdolnienie, które jest nam dodawane, aby móc wykonać Słowo, nie tylko o nim mówić. Iskra Boża symbolizuje wejście w wykonanie Bożego Słowa. Ludzie, którzy wykopują w ukryciu korzenie, symbolizują ludzi, którzy swoimi siłami próbują do czegoś dochodzić, szukają jakiegoś sposobu zamiast poddania się Bogu. Symbolizuje to też świat chrześcijański, bo są ludzie, którzy poddają, podają się za chrześcijan, a tak naprawdę nimi nie są, nie mają iskry Bożej, ale chcą mieć moc. Także wykopywanie korzeni pokazuje, że są ludzie, których zadaniem jest podkopywanie wiary w innych.
aby naruszyć korzenie na czyimś polu i że mogą mówić o Bogu, ale nie są posłani od Boga i zachowują się jak złodzieje, okradając innych z tego, co Duch Boży w nich zasiał przez Słowo Boże, aby zapuściło korzenie. I żeby nie dawać się okradać, najlepiej oddalić się od tego i że trzymanie się miecza ducha samo wskaże nam drogę do domu. Tu symbol tego prawidłowego domu, który czeka na nas w niebie. Sytuacja z autobusem symbolizuje, że zwlekamy z przyjściem i oddaniem życia swego Panu. Często zamiast podjąć trud, rezygnujemy, mówiąc, że nie zdążymy i jest tu pokazane niedowierzanie i zapominanie o tym, czym zostaliśmy obdarowani. To także symbol tego, że Pan czeka, że przez to, że zwlekamy, to wszystko jest oddalone. To także symbol tego, że pochwycenie, Pan chce przyjść i, i zabrać do siebie oblubienicę. Sytuacja chrześcijański, z chrześcijaninem symbolizuje, jak często wśród wierzących lub noszących miano chrześcijanina podważa się czyjąś wiarę samemu, mając niedowierzanie, jak próbuje się negować to, co Duch Boży w nas uczynił, próbując gasić i blokować Ducha Bożego, dlatego że samemu się jest zablokowanym lub pod wpływem zwodniczych duchów, które chętnie zakrywają prawdę lub przedstawiają ją w przekształceniu, by widzieć inaczej niż jak powinno. Przekręcanie okręgu symbolizuje, jak mało ludzi zdaje sobie sprawę, że żyjemy w czasach dni ostatecznych poprzedzających przyjście Syna Człowieczego. Jak wiele myśli, że nic się jeszcze takiego nie dzieje lub czeka na ostatni moment, aby uchwycić się nowego życia, które daje tylko Duch Święty, zamiast zagłady. Jak wiele osób ginie, będąc pochłanianych przez ocean świata. Gołębica z gałązką symbolizuje oczywiście Ducha Bożego i przez Niego pojednanie i pokój z Bogiem oraz życie. Sama gałązka oliwna to symbol radości, chwały, zgody, pojednania. Symbolizuje te wszystkie dzikie gałązki wszczepione w drzewo życia. Jest dla nas symbolem ocalenia i życia. Ile razy Bóg nas ocalił, pewnie byłyby z tego całe bukiety z gałązek. To też gałązki chwały, gdy staniemy po stronie zwycięzcy.
Amen. Chwała Panu Jezusowi Chrystusowi. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Niech Wam wszystkim Pan Jezus Chrystus błogosławi. I nie zwlekajmy, tylko biegnijmy, aby zdążyć na przystanek i, i wsiąść ten autobus.